Dziś pyszny, pszenny chleb z ziarnami w środku oraz czarnuszką na zewnątrz. Zapraszam do oglądania. Do zrobienia chleba potrzebna nam będzie oczywiście mąka. Ja użyję pszennej. Wy możecie użyć dowolnej. Może to być mąka orkiszowa, może to być również pszenna, pełnoziarnista, zwykła. Nie polecam jedynie żytniej z tego powodu, że jest bardzo ciężka do tego chleba. Dobrze, włączyłem wagę, starowałem. Odmierzamy sobie pół kilo mąki. Mamy. Następnie do wody dosypujemy cukier, łyżeczka, drożdże. Tutaj mam 50 gramów, także użyjemy połowy, czyli 25 gramów drożdży. Pamiętajcie jeszcze o tym, żeby woda była ciepła, żeby drożdże zaczęły pracować. I użyjemy sobie jeszcze do tego rozczynu 2 łyżki mąki. Całość mieszamy. I dobrze wymieszany rozczyn odstawiamy pod przykryciem, żeby zwiększył swoją objętość dwukrotnie. Drożdże pięknie nam urosły, jak widzicie, zwiększyły swoją objętość, namnożyły się, także są gotowe do użycia. I teraz do wcześniej przygotowanej mąki dodamy sobie, łyżeczkę soli oraz wcześniej przygotowane ziarna. Możecie sobie dać dowolne ziarna. Ja dałem sobie siemię lniane, słonecznik oraz pestki z dyni. Po łyżce, tak około łyżki. Wrzucamy. Mieszamy sobie suche składniki. I teraz nasz główny składnik spulchniający, drożdże. Wlewamy do mąki. Zbieramy ze ścianek nadmiar. I mieszamy na razie ile damy radę łyżką, a później będziemy wygniatać ręką.
Jak widzicie, łyżka już nie daje rady. Także odstawiamy ją, nie będzie nam już potrzebna. I na końcu dodajemy olej, ale tutaj tylko tyle, żeby zwilżyć sobie dłoń, żeby się nie lepiło. Według przepisów w internecie sugerują, żeby dodać tego oleju, ale ja nie daję. Dlatego, ponieważ po wypieczeniu chleb się bardzo kruszy przy krojeniu. Także wyrabiamy teraz ręką. Pod ręką czuję, że ciasto jest zbyt tępe, także dodaję sobie odrobinę, naprawdę odrobinkę wody i ugniatam dalej. Ciasto ugniatamy jakieś 3-5 minut, w zależności od siły. I tutaj też proponuję, żeby co jakiś czas zamienić sobie rękę, ponieważ jedną będziecie mieli taką chudą, a drugą jak papaj. I w międzyczasie, jak ugniatamy ciasto, warto sobie już nastawić piekarnik na około 50 stopni, niecałe, niech on się nagrzeje do 50, bo ta kulka chleba musi rosnąć, a optymalne warunki dla niej to jest właśnie ciepłe miejsce, nie za gorące, żeby się to ciasto nie upiekło, ale żeby ładnie nam wyrosło. Z tego będzie, myślę, że podwójna albo potrójna ilość, ale zobaczcie później. Przed chwilą piknął nam piekarnik, że już jest gotowy do działania, osiągnął temperaturę 50 stopni, także teraz go wyłączamy. Jest w miarę szczelny, także przetrzyma tą temperaturę, a my z tego oto plastusia ulepimy sobie chlebek. Tak mniej więcej, ponieważ on i tak zmieni swoją konsystencję, znaczy się rozmiary zmieni. Można powiedzieć, o, zrobimy sobie taki wałeczek. Cyk. I teraz wzywam cię, blacho. Jest. Marzenia się spełniają. Wrzucamy ciasto do blachy wyłożonej papierem. Bierzemy nożyk. Nacinamy sobie takie paseczki na skos. I teraz jeszcze taka rzecz. Możemy sobie wierzch posypać jakimiś nasionami. Ja w tym celu użyję sobie właśnie nasion. Nie zostawię go samego gołego, ponieważ może się na golasa źle czuć. Także damy sobie odrobinę aromatycznej czarnuszki. Prawie takiej jak ja.
Dobra, sypiemy sobie z góry, ale najpierw jeszcze warto w tej wodzie, co nam została, zanurzyć sobie palce, posmarować wierzch, żeby te nasiona się przykleiły i sypiemy czarnuszkę na wierzch. Pyk. Nie za dużo, ponieważ ona ma taki charakterystyczny smak i może cały chleb nim przejść, także tego nie chcemy. Chcemy też czuć zapach chleba. Nasz chlebek ląduje teraz na około 30 minut do piekarnika nagrzanego na około 50 stopni. Zamykamy, wracamy za pół godziny. Około pół godziny minęło, także wyjmujemy chleb z piekarnika. Jak widzicie, zwiększył bardzo ładnie swoją objętość. I teraz wyszedł z piekarnika, ale znowu do niego wraca, tylko już nie na 50 stopni, a na 200. Zamykamy, ustawiamy 200 stopni i wstawiamy go na 45-50 minut. Widzimy się później. Po 45 minutach zaglądamy do naszego chlebka. Na oko już widzę, że jest gotowy, także piekarnik wyłączamy. Wyjmujemy. Zobacz, jak to ładnie wygląda. Piekarnia. Teraz wyjmiemy chleb. Bardzo jest gorący, także szybko. Proszę objechać z każdej strony. Zobaczcie, jak wygląda, czy się podoba. Na pewno pięknie smakuje. Subskrybuj, tutaj masz kolejny film, a w komentarzu przepis na ten pyszny chlebek, który właśnie idę jeść.